Cześć, dzisiaj opowiem Wam, dlaczego przyroda jest tak ważna w rozwoju naszych dzieci. Po pierwsze, przebywanie w przyrodzie obniża poziom stresu. Dzieci są podczas przebywania w lesie czy na spacerze bardzo zrelaksowane. To sprawia, że są bardziej radosne, są bardziej chętne do tego, żeby robić inne działania. Przebywanie w przyrodzie pomaga w tym, żeby dzieci lepiej się uczyły, rozwija ich kreatywność i wyobraźnię. Kiedy idą przez las, mają dużo różnych pomysłów na to, jak wykorzystać swoje pomysły w ramach tego, żeby coś tworzyć w tym lesie. Dzieci poprzez przebywanie z przyrodą uczą się odpoczywać i relaksować, co w dzisiejszych czasach jest bardzo potrzebne. Dzięki temu, że przebywają w tej przyrodzie, mogą doświadczać świat wszystkimi zmysłami, ćwiczyć zmysł dotyku, zmysł węchu, zmysł tego, w jaki sposób można słuch rozwijać poprzez słuchanie ptaków, szumu drzew. Jest to taki moment, kiedy można pozwolić dziecku na to, żeby stało się twórcą jakiejś przygody, wymyśla bajki i dzięki temu nasze dzieci lepiej się uczą. Oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że ma to bardzo dobry wpływ na rozwój fizyczny dzieci, no oczywiście też dorosłych, wiadomo, ponieważ dziecko cały czas przebywa w ruchu. No i nie mogłabym nie wspomnieć o tym, jak to wpływa dobrze na naszą duchowość. Osoby, które poruszają się w różnych kręgach religii, na pewno odnajdą obecność Boga czy innych dla siebie ważnych sił w przyrodzie. Przebywanie w przyrodzie pomaga również w leczeniu różnych, znaczy tak wspierająco działa na leczeniu różnych chorób psychicznych, depresji, a także uczy dzieci koncentracji uwagi. Pomaga również osobom niepełnosprawnym. Jest taką formą właśnie wspierania, leczenia osób chorych psychicznie, ale również takich, które mają obniżony nastrój. Na przykład są w jakimś przewlekłym stresie albo mają jakieś problemy.
Uczą się również zachwytu nad pięknem, dostrzeganiem piękna wokół siebie, a także szacunku do przyrody. W Nowym Jorku były robione takie badania, że na osobach, które były po operacji woreczka żółciowego, trwały one 10 lat i te osoby, które miały okno na mur, dużo wolniej zdrowiały niż te osoby, które miały widok na piękny zagajnik. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam Wam to, jak przyroda wpływa na nasze dzieci. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania.